Tak, i mamy to. Wreszcie przyszła przesyłka, dosyć szybko. Zobaczymy. Ha, ha, ha. Cała nienaruszona, ok. Witam serdecznie. Dzisiaj mam do zaprezentowania do taniego tureckiego karabinka Retay Hunter 2022 tani kolimator, na zasadzie tani kolimator do taniego karabinka. Zapraszam na film. Posiadam już kolimator Vortexa otwarty, Red Dota, i mam zamontowanego na moim AR-ze, ale do tej pory nie miałem jeszcze styczności z kolimatorem zamkniętym. W związku z tym zakupiłem kolimator zamknięty i zobaczymy sobie, co ta paczka zawiera w środku. Zdecydowałem się na zakup takiego budżetowego kolimatora firmy VICTOPTICS o symbolu, zaraz sprawdzę jeszcze, o symbolu RDSL 34, o szkle 1x18 razy 20 z kropką 4 MOA. O, paczuszka jak widać solidnie zapakowana. Zobaczymy sobie, co tam mamy w środku. Krótki film, w zasadzie z takiej krótkiej prezentacji. Nie miałem jeszcze kolimatora z systemem zamkniętym. Oczywiście wyrób chiński, jak większość tego typu na naszym rynku produktów. I zobaczymy sobie wspólnie, co zawiera opakowanie. No to standardowe gąbeczki. Jakaś prawdopodobnie jest instrukcja obsługi skrócona. Dokładnie. Zachowajmy jakiś porządek na naszym stole. No, ściereczka nie wymaga większego komentarza. Żelki, jak ktoś lubi. O, zaczynając od dołu, klucz prawdopodobnie do regulacji, do nastawień, a nie prawdopodobnie, a na pewno. Czyli montaż baterii ewentualnie. To jest klucz do nastawień. Tak, to jest klucz do nastawień kolimatora, ewentualnie montażu. Jest tutaj również podwyższenie. I to mi chodziło o to, żeby wziąć podwyższenie, dlatego że ten mój karabinek Retay Ma przyrządy stałe. Bardzo fajnie się strzela, ze stałą oczywiście muszką i szczerbinką, ale ma też miejsce, takie tu jest wyżłobienie, gdzie można spokojnie strzelać z kolimatorem i również z przyrządów mechanicznych bez demontażu kolimatora. I chciałem to sprawdzić, jak to będzie po prostu wyglądać razem. Dobrze, czyli to podwyższenie mamy. Wykonanie to jest wszystko z aluminium lotniczego i no, jest to dosyć odporne aluminium na wszelkiego rodzaju nieszczęścia, które mogą spotkać ten kolimator. Odporność na wstrząsy ten posiada 750 G i też jest możliwość montażu właśnie do jakichś niewielkich pistoletów z niewielkim odrzutem 9x19, ewentualnie coś takiego. Kropka 4 MOA, no nie jestem zwolennikiem takiej dużej kropki, wolę kropki takie w sumie 3 MOA, maksymalnie nawet 2 MOA i to by było bardziej dla mnie korzystne, bo te kropki, o, coś tutaj się mi zaszportało troszkę, ale spróbujemy to zaraz otworzyć. O, udało się. No i mamy kolimatorek. Przede wszystkim chciałem, żeby to był, nigdy nie miałem kolimatora właśnie tak jak wspomniałem, zamkniętego i chcę zobaczyć, jak to się będzie prezentować. Bardzo ważne dla mnie było montowanie tutaj baterii pod tą pokrywą. Spróbujmy sobie otworzyć to. Bateria nie jest dołączona do zestawu, bo tutaj widzę nie ma czegoś takiego. Tak, zaraz. Ok, udało się trafić na gwint. No, zakręćmy sobie. Regulacja w pionie, w poziomie. Przyciski plus minus. O, dosyć fajnie chodzą, tak dosyć czytelnie, miękko schowane. Odporność tutaj, jak podaje producent, jest na poziomie IPX4, czyli tak naprawdę na zachlapania, zabrudzenia. Nie zaleca się przy tej szczelności zanurzenia jak gdyby w wodzie tego kolimatora. Żywotność baterii do 20 tysięcy godzin. Oczywiście jest to zwykle teoretyczna wszystko wartość. No i montaż jest kompatybilny z Acro, czyli na tych szynach z takim niskim montażem i jest to po prostu tak zwany jaskółczy ogon, czyli szyna na jaskółczy ogon i można sobie to spokojnie zamontować na takim karabinku. Myślę, że to nie będzie problemu, zresztą to spróbuję to zrobić, także zamontuję to i zaraz spróbujemy wrócić do tego. Powiększenie jest jeden raz, no i klik 1, klik równa się 1 MOA. Zaraz sprawdzę jeszcze, czy tutaj, gdzie ten kluczyk jest tutaj. Jak to chodzą te kliki, tak delikatnie spróbujmy zobaczyć.
A, dosyć wyraźnie, fajnie, czytelnie. Nie hałasują, jest to czytelne, wyczuwalny ten przeskok, także bardzo mi się to podoba. Tak, bateria zalecana do tego kolimatora jest CR2032, 3V, to taka standardowa bateria. Założymy sobie, zobaczymy, czy to w ogóle wszystko zafunkcjonuje. Raczej na pewno tak. O, dobrze. I dołączonym kluczem sobie to dociągniemy ładnie. O, i to już mamy. Tu jest włączanie, tu jest. O, już kropka się uaktywniła. Tak. Nie wiem, czy to widać, ale raczej nie za bardzo. Taki w telefonem nagrywam, więc taki przydałaby się kamera, ale no, o, coś tam widać lekko. Jest 8 stopni regulacja, 8 poziomów podświetlenia i jedna na noc. Także kolimator działa, go później rozszyfruję. Zobaczmy na tym podwyższeniu, jak on się prezentuje. Kluczykiem sobie możemy to lekko dociągnąć. O. No i tak w zasadzie, o, jeszcze za słabo troszkę to się kiwa. No i teraz w tym momencie tak się prezentuje ogólnie. To jest na szynę Picatinny dolny montaż i tak szczerze mówiąc nie wiem, czy to będę mógł zamontować na swoim karabinku. Spróbuję to zaraz zamontować, zobaczyć, ale chyba mi się wydaje, że to nie będzie możliwość strzelania tego z takiej pozycji, żeby można było bez demontażu kolimatora strzelać tym karabinkiem. Mam już zamontowany kolimator RDSL firmy VICTOPTICS A34 z kropką 4 MOA. Ustawiony jest tutaj z paralaksu na 50 yardów, to jest około 46 metrów. No powiem tak, to jest to za wysoko dla mnie jednak mimo wszystko, tak jak patrzę się, szczególnie strzelać jednak nie można bez demontażu tego podwyższenia RIS. No i w tym momencie pozostaje mi tylko albo dokupić troszkę niższy montaż, albo jednak zdemontować tą szynę tutaj i ewentualnie przykręcić bezpośrednio kolimator już do samego karabinka. Także na tą chwilę kończę to nagrywanie, szczególnie, że no, nie do końca jestem przekonany, czy to mi się akurat podoba. Kolimator wykonany ogólnie jest bardzo dobrze. Ja nie mam tutaj żadnych uwag do tego, może poza wielkością tej kropki, to jest dla mnie za dużo, 4 MOA, lubię 3, 2 MOA i to jest wtedy dla mnie po prostu optymalna wielkość kropki. Także dziękuję serdecznie za uwagę. Do następnego filmu, pozdrawiam wszystkich widzów i do usłyszenia. Bye bye.